Cześć kochani, cześć moi kochani, dzisiaj wam pokażę, otworzę wam, y,
Ej, ja chcę się zabawić! Lecimy się zabawić! Uhu, serio? Ty nie! Jak mówimy, nie chodzi o ciebie. Razem z ojcem idziemy na toga party. To starożytna uczta z greckimi przysmakami, takimi jak frytki.
cześć, dzisiaj wam, dzisiaj wam pokażę, otworzę wam paczkę, paczkę pudełka y, to ptasiego mleczka, więc zaczynamy. Więc może zacz... Tutaj będzie, na początku jest trudniej, ale jeżeli wam, to, by, to już jest na tyle tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to, to, to subskrybujcie mój kanał. Jeśli wam się, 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 jeśli wam, jeśli się polo, jeśli podobało, jeśli wam się podobało, łapkę, dodajcie mi łapkę w górę. Jeśli nie, łapkę w dół, subskrybujcie mój kanał i pa! Pa do kolejnego, pa do kolejnego filmiku.